Z Ewangelii według świętego Jana. Wtedy też udał się ponownie na drugi brzeg Jordanu, do miejsca, gdzie wcześniej chrzcił Jan, i tam pozostał. Czasami w życiu człowieka bardzo ważne jest powracanie do miejsc, które uważało się za istotne w swoim życiu. Do takich miejsc, które przypominają nam o najbardziej dramatycznych, przełomowych, ważnych momentach w życiu. I pewnie dlatego ja, Jan był dla Jezusa takim punktem odniesienia, do którego on chciał wracać. A miejsce chrztu było czymś, co przywoływało w nim najpiękniejszy moment jego życia, moment, w którym usłyszał od Ojca: kocham Cię i jestem z Ciebie dumny. Pozostawanie w tym miejscu jest dla Jezusa powrotem do doświadczenia, które go uskrzydliło. Powracanie do tego miejsca jest dla Jezusa życiodajne, szczęściorodne. Jest dla Niego y, czymś, co go po prostu y, tworzy na nowo, odbudowywuje, pozwala mu y, powrócić do tego stanu, który jest dla niego najnaturalniejszy. My także mamy takie swoje miejsca w życiu i takie czasy, do których warto w myślach, a czasami zupełnie fizycznie powracać po to, by tam odkryć, przypomnieć sobie najważniejsze momenty naszej wiary. Do zobaczenia jutro. Jeśli chcesz wejść głębiej w dzisiejsze słowo, kliknij w materiały na ekranie. Posłuchaj całości dzisiejszych czytań oraz mojego komentarza do pierwszego czytania.